Siemano wszystkim, filmik o aplikacji Lockwee. Jest ona dostępna w Cydii, kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Bardzo fajna aplikacja, ponieważ dodaje nam, <clears throat> daje nam dodatkowe opcje na zablokowanym ekranie. Działa na oprogramowaniu, działa od oprogramowania pięć zero wzwyż. Po zainstalowaniu nie będzie żadnej ikony. Wchodzimy w ustawienia i możemy sobie włączyć. Jak widzicie, mam tylko mało aplikacji zainstalowanych, więc tylko włączę te podstawowe, jak są oryginalnie. Możemy sobie włączyć S B Setting, możemy sobie włączyć tą giełdę, co mamy o pogodzie, czyli jak zablokuję teraz telefon, widzicie, mam zegarek i przesuwam. Mam S B Settings, mogę wyłączyć moją sieć komórkową, tryb samolotowy, mogę włączyć Wi-Fi. Widzicie, mogę sprawdzić pogodę na najbliższe dni. I jak doinstalujecie różne inne wtyczki dodatkowe do tego programu, to też będziecie mogli je sobie włączyć na pulpicie. Bardzo fajna aplikacja. Pozdro.